Cześć, witam panowie. Dalszy ciąg akcji z BMW. No i cóż, tester oczywiście niewiele pokazał. No tak to jest z ogólnymi testerami. One niewiele pomagają. Mogą jedynie jakieś tam podstawowe awarie typu kasowanie, check engine i tak dalej, to mogą pomóc. Natomiast jeżeli chodzi o badanie szczegółowo systemu, no to już tutaj polegliśmy, także będę musiał zamówić pewnie test oryginalny dedykowany do BMW. No i wtedy próbować coś więcej robić. Także niestety musimy to odłożyć, miśka. BMW sprawdziłem wszystkie stopnie sprężenia na cylindrach i one są ok. Tu wszystko jest całkiem całe, proste, ładne. Obstawiam, że ten luźny czujniczek, który tutaj widać, to on powoduje, że sterownik nie chce nam odpalić samochodu, z tym, że no nie mam koncepcji, gdzie to podłączyć. I to już praktycznie, muszę powiedzieć, podejście jest czwarte do tego autka. Nie bardzo wiem, jak sobie tutaj z tym poradzić. Dziadyszką. Tutaj widzicie, czujnik jest zamontowany. O, tam ładnie go widać. Jest oryginalny Siemens wpasowany. Z tym, że no niestety nie mogę i nie wiem, gdzie go podłączyć. Wiem, że kiedyś coś tam odłączałem, no ale niestety jest problem teraz z podłączeniem. No i trzeba będzie coś z tym fantem zrobić, nie wiem, zdemontować, spróbować wiązkę wymienić, nie wiem. Będę musiał się tutaj dobrze zastanowić. O, widzicie, tutaj jest tam wpięty gniazdo OBD. No ale niestety nic tutaj to nie dało. Tak, przypuszczam, że to jakiś problem może być jeszcze tutaj z paliwem, bo obroty tutaj widzi na system, ale nie jestem pewny, czy podaje paliwo.
Także to też jest taki myk, który nie bardzo... No, przy BM-kach to nie jest to wszystko takie proste. No, trzeba trochę mieć tutaj głowę, żeby to wszystko ogarnąć. No, jak widzicie, auto, no, ono jest całe fajne, nie pożarte. Trzeba je trochę po prostu siknąć, pomalować i to będzie wszystko całkiem naprawdę do rzeczy. Ten samochód jest niezniszczony, jak widzicie. No to skóry są naprawdę, ta skóra, to siedzenie kierowcy jest troszeczkę bardziej wyjeżdżone, ale te pozostałe skóry to one są naprawdę w całkiem, całkiem niezłym stanie. Tapicery też są, jak widzicie, ładne, niezniszczone, to wszystko oryginalne, także zastanowię się, co z skórą zrobić, ale myślę, że no nie będę tu żadnych wariackich ruchów robił. Będę próbował reanimować jakoś tam wóz. Zabiera trochę czasu misiek, bo no problem jest z tym odpaleniem przede wszystkim, bo myślę, że motor to tutaj będzie całkiem ok. Wisi sobie ten czujniczek. O, i to jest problem, gdzie go podłączyć. Tam widzę wiązkę. Wiązkę widać, jak widzicie, ona jest w tej chwili sobie odkręcona. Ta wiącha.